Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine. Little
Także siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. Dzisiaj jadę sobie z R6 i słuchajcie, dzisiaj to będzie taki bardziej pogadankowy motovlog, po prostu sobie jadę już do domu. O, teraz jest pięknie. I słuchajcie, są to ostatnie kilometry już z R6, raczej ostatnie kilometry, ale w tym sezonie oczywiście. Jadę sobie na luzie, bo słuchajcie, jest mega słaba pogoda. Ja też już mam katar, także wy musicie mi wybaczyć, do tego chyba krew z nosa mi zacznie lecieć. Także mam trochę zatkany nos i cieknie mi coś z nosa, ale nie wiem, co to jest, nie wiem. Mniejsza, nieważne. Jadę sobie właśnie do domu. Może zajadę do mojego kolegi na chwilę, ale to tylko na chwilę. No i słuchajcie, ostatnie kilometry w tym sezonie i co udało mi się osiągnąć w tym sezonie? W tym sezonie miałem jeszcze R125 oczywiście, na której zrobiłem 16 tysięcy kilometrów. Przechodziła one przez różne remonty, a to nowy cylinder, a to nowy wał, a to nowe zawory, a to nowa głowica, takie inne rzeczy. I słuchajcie, R6 przejechałem już 339 kilometrów dokładnie. I jakie są moje doznania jak na teraz? Na pewno największą uwagę trzeba skupić na tym, że ta maszyna ma bardzo, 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 bardzo dużą moc. W porównaniu oczywiście do 125. No i trzeba bardzo ją szanować, bo mi już przekręciło koło, jak dałem dużo gazu na jedynce. Po prostu sobie jechałem i dodałem dużo gazu. No i mi zaczęło się kręcić koło w miejscu i tak jakby można powiedzieć, że paliłem gumę. Ale to takie palenie gumy przez parę milisekund, bo ogarnąłem, żeby puścić gaz oczywiście. I słuchajcie, ja pod najnowszym filmem dostaję bardzo dużo komentarzy odnośnie mojego stylu jazdy. Komentarze takie jak przykładowo: nie jeździ na takich wysokich obrotach na tak niskim biegu, bo przecież można wrzucić większy bieg i po prostu będzie mniejsze spalanie. I była masa takich komentarzy pod najnowszym, poprzednim filmem oczywiście. Tylko że ja już nie ogarniam, jak ja mam jeździć, skoro ludzie przedtem pisali mi, że mam ją kręcić naprawdę wysoko, żeby ona spalała mniej benzyny. Bo ja narzekam na to spalanie, no i oni mówią, że ja po prostu jeżdżę na za niskim biegu i ja zamulam ten silnik i dlatego ona pali tyle benzyny. A to kurde, no to jak ja już mam w końcu jeździć, bo ja już nie wiem, naprawdę. Jeżdżę tak jest źle, jeżdżę tak jest źle. No to kurde, no nie wiem, serio. Więc moim zdaniem tacy znawcy powinni się zastanowić nad tym, co piszą, bo wprowadzają trochę w błąd. Jak jeden raz piszą tak, później tak. I ja już sam nie ogarniam, jak ja mam jeździć, więc jeżdżę po swojemu i tyle. Teraz przykładowo mam chyba wbitą czwórkę i jeżdżę tak 80 na godzinę. Powoli, aby się po prostu skupić na gadaniu i na tej kurde brzydkiej Pogodzie. Tej pogody już nie da się przewidzieć, jest 8 stopni, nie no co ja gadam, mniej. Mniej. Dużo mniej. Już kończymy sezon niestety. Niedługo pewnie spadnie śnieg i będzie lipa. Chociaż no postaram się jeszcze wam nagrać na pewno parę odcinków. Co będzie w zimę? Co ja będę nagrywać, słuchajcie? Mam plan na zimę, aby nagrywać różnego typu filmiki, kiedy... <laughs> To jest oczywiste akurat, ale chciałbym na pewno nagrać coś takiego jak obklejanie erki na żywo nawet, na live'ie. Albo odcinki z tego obklejania, jeśli do tego dojdzie w ogóle, bo najpierw chyba będę musiał kupić drugie owiewki i je po prostu albo przemalować, myślę, że przemalować. No i je po prostu później założyć. I najpierw muszę uzbierać na owiewki, hajsiwo, no i później będzie właśnie albo malowanie, albo obklejanie. Patrzcie w ogóle na tą mgłę. Tam gdzieś chyba zakręt będzie, ale go nie widzę, bo jest zamglone wszystko. Więc sobie zwolnię. Szyba mi tak samo mega paruje, ja nic nie widzę. Miałem pinlocka do tego kasku. I słuchajcie, co mój mały brat zrobił z tym pinlockiem. Po prostu on był nowy, zapakowany jeszcze w pudle od kasku. Emilek wyciągnął po prostu tego pinlocka i kurde, nie wiem, co on z nim zrobił, że on jest taki mega porysowany. Jest w ogóle jakiś żółty zamiast być przeźroczystym. No i tak też zmarnował mi pinlocka i dlatego mi też paruje teraz szybka. Jezu, co za mgła, no serio, nic nie widać. Boże. Bez jaj, kurde, co się dzieje? A miało być słońce niby. No i właśnie, wszystko zamglone, a tu zakręt. Nie było w ogóle widać, że tutaj zaraz będą te domy. Może, co za masakra. O Jezus, o Jezus. Nie no, na zakręcie to już <laughs> trzeba serio powoli, bo jest mega ślisko. Ogólnie możecie mi jeszcze powiedzieć, jak to wygląda jazda ze sprzęgłem po prostu na R6. Czy to jest tak samo jak na 125, czy nie, bo nie wiem, czy ten silnik nie obrywa ode mnie, jak ja nie dodaję gazu, jak ruszam i on rusza mi po prostu ze sprzęgła, czy to jest szkodliwe po prostu dla silnika. Boże, chciałem trochę przycisnąć, ale ta szyba mi serio paruje, ja no mało co widzę. No i w ogóle ta mgła to jest już w ogóle masakra. No i tak powoli sobie lecimy, już nie będę tankować.
Bo zatankowałem i powinno mi starczyć normalnie do domu, więc na luzie. No i patrzcie, on jest jakieś może, no może 200 metrów ode mnie, a ja go nie widzę już. Bo jest tutaj taka mgła. Boże. O, w sumie teraz to jakoś ujdzie, jako tako, no. Ale zaraz jadę znowu w tą mgłę i znowu albo mi zaparuje, albo będę mieć takie jakby deszcz na tym kasku i znowu będzie lipa. I słuchajcie ludzie, pamiętajcie, że ten licznik jest skalibrowany, więc nie czepiajcie się czasem o prędkość, bo po prostu jak piszę, że jadę 160, to na liczniku mam naprawdę 70, także spokojnie ludzie, nie bójcie się, nie musicie pisać komentarzy, że jeżdżę za szybko, po prostu wiecie, to jest wszystko animacja komputerowa, tak jak w opisie wszystko piszę. I co jeszcze chciałbym omówić? Założyłem Patronite'a, możecie sobie zobaczyć, linka w opisie macie. Na razie mamy chyba 9 patronów, także teraz wyświetlają wam się ich niki na ekranie. Oczywiście wielkie podziękowania dla was, bo dzięki wam właśnie mam na przykładowo benzynę do R6. Także jest to mega wsparcie od was i wy oczywiście dostaniecie nagrody za to wsparcie. Główną nagrodą, czyli za wpłatę 200 zł miesięcznie, to na razie tylko Goldust. Goldust tyle wpłaca, który kupił moją R-kę. Jest właśnie naklejenie jego niku na plastik R6, kiedy już będzie złota. Do tego chyba moja koszulka i do tego parę wlep. No i te wlepy, jakieś tam inne gadżety z mojego kanału będzie dostawać po prostu co miesiąc. I tak też mają inni ludzie, którzy wpłacają przykładowo 100 zł, 50 zł, 30, 20, 10 i 3 zł. Zawsze coś dostajecie w zamian ode mnie. Także mi się wydaje, że jest to spoko opcja, bo oczywiście nie zostajecie z niczym. Także jakby ktoś chciał, no to tam też jest moja taka, można powiedzieć, że biografia napisana, jak to się wszystko zaczęło, skąd jestem, w sumie też tam piszę. I co tam jeszcze, no różnie, jak to ze szkołą było i ogólnie takie rzeczy. Także możecie sobie nawet wejść na tą stronę, aby przeczytać sobie tę całą biografię. A więc dzisiaj doszła do nas paczka z firmy Moto-Way i Seki. I słuchajcie, nie wiem, co jest w tej paczce, zaraz zobaczymy. I dzisiaj mam dla was konkurs, także oglądajcie do końca. Dobra, najpierw zabierzemy się za szybki unboxing. Dobra, pierwsza warstwa za nami. Dostaliśmy jakiś worek. <laughs> Aha, dobra, to jest jednak torba. A tu już nic nie ma. Ale fajna torba na zakupy będzie, żeby do Biedronki biegać. Okej, a w środku jakaś chyba koszulka z Seki.
Kolejna koszulka. Pamiętajcie, że do każdych zakupów teraz Moto-Way dodaje właśnie takie gadżety. Raczej jeszcze tam jakieś długopisy i w ogóle. Tutaj mamy breloczek. Tak to się nazywa, breloczek?
Tak.
Breloczek z latarką, która może się przydać właśnie jak na przykład wam stanie moto albo coś, żeby sobie poświecić, żeby zobaczyć po prostu. Co tutaj pisze na tym breloczku? Na breloczku pisze nazwa firmy i adres. Jest to ulica Prosta 40 w Krakowie. Dobra, to odłóżmy na bok, ale serio fajny gadżet i ja sobie od razu to przypiąłem. Dobra, zobaczymy, co to są za koszulki w ogóle. Fajny materiał. Rozmiar M. O kurde, ale duże. I słuchajcie, razem ze sklepem Moto-Way i firmą Seca robimy konkurs na właśnie takie dwie koszulki oraz paczkę gadżetów. Także macie link w opisie i ja wylosuję dwie osoby, którym Moto-Way wyślę właśnie nagrody. A więc podsumowując, musicie polubić ten film, zasubskrybować mój kanał, wbić na link w opisie, na fanpage Seki oraz sklepu Moto-Way, polubić ich strony. No i ostatni warunek to jest udostępnienie posta na moim fanpage'u, który właśnie dodam razem z tymi koszulkami. Także zapraszam Was do linków w opisie i my już dalej lecimy z odcinkiem. Dobra ludzie, także jeśli się wam spodobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, wbijajcie na mojego Instagrama. I co, mam nadzieję, że się wam spodobało. Więc co, widzimy się w kolejnym motovlogu. Siemano!